Trupiarz. 1. Sklep mięsa. Za pierwszym razem przyszli prosto z pól rudy. Trager i inni starsi chłopcy, prawie mężczyźni, którzy sterowali trupami razem z nim. Najstarszym z nich był Cox, który był też bardziej doświadczony i powiedział, że Trager musi z nim iść. Nawet jeśli nie chce. Jeden z pozostałych parsknął śmiechem i stwierdził, że Trager nawet nie wiedziałby, co trzeba zrobić. Ale Cox, który był czymś w rodzaju przywódcy, szturchnął go i kazał mu się zamknąć. A gdy nadszedł dzień wypłaty, Trager poszedł z całą grupą do sklepu mięsnego. Bał się, ale z jakiegoś powodu był też podekscytowany. Zapłacił człowiekowi przy wejściu i dostał od niego klucz. Wszedł do ciemnej izby, drżący i podenerwowany. Jego towarzysze poszli do innych pokojów, zostawiając go sam na sam z nią. Z tym. Nie z nią, tylko z tym. Powtórzył sobie, ale natychmiast znowu o tym zapomniał. W starej, obskurnej izbie paliła się jedna przymglona lampa. Cuchnął potem i siarką, jak wszyscy ludzie na ulicach Skraki. Na to jednak nic nie można było poradzić. Poczułby się lepiej, gdyby mógł się przedtem wykąpać, ale w pokoiku nie było łazienki, tylko zlew, dwuosobowe łóżko z pościelą, która nawet w słabym świetle wyglądała na brudną, i trup. Kobieta leżała nago, wpatrzona w pustkę, oddychała płytko, a nogi miała rozrzucone. Była gotowa. Trager zastanawiał się, czy zawsze tak leży, czy też ułożył ją tak mężczyzna, który korzystał z niej przed nim. Nie znał odpowiedzi na to pytanie. Wiedział, jak to się robi. Och, tak, wiedział, przeczytał książki, które dał mu Cox, a były też filmy i inne rzeczy, ale poza tym nie miał pojęcia prawie o niczym. Poza być może pracą z trupami. Z tym radził sobie dobrze. Został najmłodszym operatorem trupów z Kraki. Nie miał innego wyjścia. Po śmierci matki zmusili go do pójścia do szkoły operatorów. Kazali mu się tego nauczyć. I okazało się, że jest w tym dobry. Jednak tej drugiej rzeczy nigdy nie robił. Ale wiedział, jak to się robi. O, tak, to był jego pierwszy raz. Podszedł powoli do łóżka i usiadł na nim przy akompaniamencie skrzypienia sprężyn. Dotknął jej. Ciało było ciepłe. Oczywiście, nie było prawdziwym trupem. Nie, nie, ciało było żywe, a ukryte pod ciężkimi białymi piersiami serce biło. Oddychała. Tylko mózgu nie było. Usunięto go i zastąpiono syntamózgiem martwiaka.
Była też mięsem, kolejnym ciałem kontrolowanym przez operatora, tak jak brygada, z którą pracował codziennie pod siarkowym niebem. Nie była prawdziwą kobietą, nie miało więc znaczenia, że Trager był tylko chłopcem o obwisłych policzkach i żabiej gębie, który śmierdział skrakiem. I nic jej temu, pamiętasz? Nie przeszkadzało. Nie mogło przeszkadzać. Ośmielony tą myślą chłopak poczuł twardość wzwodu. Ściągnął strój operatora i położył się w łóżku obok kobiecego mięsa. Był bardzo podekscytowany. Ręce mu drżały, głaskał ją, przyglądając się jej uważnie. Skórę miała bardzo białą, włosy długie i ciemne. A nawet taki chłopak jak on nie mógłby nazwać jej ładną. Twarz miała zbyt płaską i szeroką, usta rozdziawione, kończyny tłuste. Na wielkich piersiach wokół ciemnych, wydatnych sutek pozostawały ślady zębów poprzedniego klienta. Trager dotknął ich niepewnie i przesunął po nich palcem. Potem zawstydzony swym niezdecydowaniem złapał za pierś. Ścisnął ją mocno i uszczyknął sutkę tak gwałtownie, że prawdziwa dziewczyna na pewno pisnęłaby z bólu. Trup nawet nie drgnął. Nie zwalniając uścisku, chłopak wtoczył się na wierzch i wziął drugą pierś w usta. Wtedy trup zareagował. Przycisnął się mocno do Tragera i objął jego pyszczate plecy tłustymi ramionami, przyciskając go do siebie. Chłopak jęknął, sięgając ręką między nogi kobiety. Była gorąca, wilgotna, podniecona. Zadrżał. Jak to zrobili? Czy mogła naprawdę się podniecić, nie mając umysłu? Czy może wtykali w nią specjalne rurki ze smarem albo coś? Potem przestało go to obchodzić. Sięgnął ręką do członka, wsadził go w nią i pchnął. Trup otoczył go nogami i zaczął się poruszać razem z nim. Było przyjemne, znacznie przyjemniejsze niż wszystko, co robił sam ze sobą. Z jakiegoś nieokreślonego powodu czuł się dumny, że kobieta jest tak wilgotna i podniecona. Skończyło się po kilku ruchach. Był zbyt młody, niedoświadczony i podekscytowany, żeby wytrzymać dłużej. Kilka ruchów wystarczyło jemu, ale wystarczyło również jej. Jej skórę oblał rumieniec ekstazy, wygięła się w łuk, zadrżała bezgłośnie. Potem znowu znieruchomiała jak trup.
Trager czuł się zaspokojony i usatysfakcjonowany, ale zostało mu jeszcze trochę czasu i postanowił go wykorzystać. W końcu za niego zapłacił. Zbadał dokładnie kobietę, wtykał palce wszędzie, gdzie chciały wejść. Obmacywał ją, przetaczał się, przyglądał wszystkiemu. Ciało było martwe i bezwładne. Zostawił ją tak, jak ją znalazł, leżącą na plecach, na łóżku z rozrzuconymi nogami. Uprzejmość do sklepu mięsnego. Cały horyzont był ścianą fabryk, wyłącznie fabryk, ogromnych i buchających kłębami dymu. Wydobywający się z nich blask pokrywał czerwoną łunę ciemne od oparów siarki niebo. Chłopak to widział, ale prawie tego nie zauważył. Siedział na wysokości dwóch pięter, przypięty do fotela autoprzetwórni, monstrualnej maszyny z przerdzewiałego, pomalowanego na żółto metalu o straszliwych zębach z diamentów i ultratwardego stopu. Troiło mu się przed oczyma. Widział wyraźnie tablicę rozdzielczą przed sobą, kierownicę, przełącznik dopływu paliwa, jaskrawą rączkę podajnika rudy, szeregi świateł, które poinformują go, jeśli dojdzie do jakichś kłopotów w rafinerii, którą miał pod nogami. Hamulec, hamulec, hamulec bezpieczeństwa, ale to nie było wszystko, co widział. Postrzegał też blade echa dwóch innych, niemal identycznych kabin kontrolnych, w których trupy dotykały tablic niezgrabnymi dłońmi. Trager poruszał tymi dłońmi powoli i ostrożnie, podczas gdy inna część jego umysłu pilnowała, żeby jego prawdziwe ręce pozostawały całkowicie nieruchome. Sterownik trupów za jego pasem bzyczał cienko. Dwie pozostałe autoprzetwórnie zajęły pozycje po jego bokach. Dłonie trupów nacisnęły hamulce i maszyny zatrzymały się z łoskotem na krawędzi wielkiego wykopu w pochyłych ścianach. Trzy przerdzewiałe, obskurne lewiatany gotowe zjechać w mrok. Wykop z każdym dniem stawał się większy, w miarę jak usuwano kolejne warstwy skały i rudy. Ongiś piętrzył się tu łańcuch górski, ale Trager go nie pamiętał. Reszta była już łatwa. Autoprzetwórnie zostały zsynchronizowane. Jednoczesne poruszanie całą brygadą było proste. Każdy operator trupów to potrafił. Sterować kilkoma trupami, z których każdy wykonywał inne zadanie. To była prawdziwa sztuka, ale dobry fachowiec umiał sobie poradzić również z tym. Weterani kierowali niekiedy ósemkowymi brygadami.
Ośmioma trupami połączonymi w jedną całość, sterowanymi przez jeden umysł i 8 syntamózgów. Każdy z martwiaków był dostrojony tylko do jednego sterownika. Operator, który nosił ten sterownik, myślał trupie myśli w jego sąsiedztwa, mógł kierować ruchami martwiaka, jakby był ono jego drugim ciałem, albo pierwszym, o ile był dobry. Trager sprawdził pośpiesznie maskę filtracyjną i zatyczki w uszach, po czym włączył dopływ paliwa i uruchomił laserowe noże oraz wiertarki. Trupy powtórzyły jego ruchy i w półmroku z kraki rozbłysły impulsy światła. Pomimo zatyczek słyszał straszliwe zawodzenie podajników rudy, które opuściły się do wykopu i rozwarły paszcze przerastające szerokością wysokość maszyny. Trager i jego brygada trupów zjechali do wykopu w idealnie równej formacji. Towarzyszyły im zgrzyty i łoskot. Zanim dotrą do fabryk położonych po drugiej stronie równiny, zdobędą z ziemi wiele ton metalu, przetopią go, oczyszczą i przetworzą, a bezwartościową skałę zamienią na proszek, który następnie sproszą i w tak już nie nadającym się do oddychania powietrzu wieczorem dostarczy się do fabryk na horyzoncie gotową stal. Gdy auto przetwórnie zjeżdżały na dno wykopu, Tragerowi nasunęła się myśl, że jest dobrym operatorem trupów, ale kobieta, która wykonuje tę pracę w sklepie mięsnym, musi być prawdziwą artystką. Wyobraził sobie, jak siedzi ona gdzieś w piwnicy, obserwując swoje trupy przez holowizję lub obwód psioniczny, ruszając nimi tak, by zadowolić klientów. Czy więc był to przypadek, że pardaliła się z nim tak świetnie? A może zawsze była taka dobra? Ale jak poruszyć kilkunastoma trupami, kiedy nawet nie jest się blisko nich, kazać im robić rzeczy, pilnować, żeby były podniecające. Tak dokładnie dopasowywać się do rytmu każdego klienta i spełniać jego pragnienia. Powietrze za jego maszyną było czarne od skalnego pyłu, uszy wypełniał mu hałas. Daleki horyzont był złowieszczą, czerwoną ścianą, pod którą pełzały żółte mrówki i pożerające skały. Mimo to Tragerowi stanął i nie opadł mu aż do końca jazdy trzęsącą się auto przetwórnią przez równinę.
Trupy były własnością kompanii i przechowywano je w przeznaczonym do tego celu składzie. Trager miał jednak własny pokój. Swój skrawek przestrzeni w magazynie ze stali i betonu. Jeden z tysiąca podobnych. Znał też nielicznych sąsiadów, ale można powiedzieć, że znał ich wszystkich. Byli operatorami trupów. Żyli w świecie milczących, mrocznych korytarzy oraz niekończących się szeregów zamkniętych drzwi. Hol pełen powietrza i plastiku był zakurzony i opustoszały. Mieszkańcy nigdy się tam nie gromadzili. Wieczory były tu długie, a noce ciągnęły się bez końca. Trager kupił do swojego pokoiku dodatkowe płyty świetlne. Kiedy włączył wszystkie, świeciły tak jasno, że rzadko go odwiedzający goście mrugali powiekami, skarżyli się na oślepiający blask. Zawsze jednak nadchodziła chwila, gdy nie mógł już dłużej czytać i musiał wyłączyć światło. Wtedy wracała ciemność. Ojciec, który dawno już umarł i Trager prawie go nie pamiętał, zostawił mu w spadku mnóstwo książek i taśm. Chłopak zatrzymał jedynie ich dzień. Zapełniały półki na ścianach, tworzyły wielkie stosy u podnóża łóżka oraz po obu stronach drzwi do łazienki. Z rzadka wychodził z Coxem i innymi, żeby pić, żartować i wypatrywać prawdziwych kobiet. Naśladował ich najlepiej jak potrafił, ale zawsze czuł się wśród nich obco. Dlatego większość nocy spędzał w domu, na czytaniu, słuchaniu muzyki, na wspomnieniach i rozmyślaniach. W tym tygodniu nie przestawał myśleć jeszcze długo po zgaśnięciu płyt. Głowę wypełniał mu chaos obaw. Zbliżyła się kolejna wypłata i Cox znowu będzie chciał zaciągnąć go do sklepu mięsnego. Tak, tak, chciał tam pójść, to było przyjemne, ekscytujące. Choć raz poczuł się męski, pewny siebie. Ale z drugiej strony to było takie łatwe, tanie, brudne. Musiało być coś więcej, prawda? Miłość. Co znaczyło to słowo? Z prawdziwą kobietą musiało być lepiej, na pewno. W sklepie mięsnym nie znajdzie prawdziwych kobiet. Nigdy nie poznał tu żadnej na mieście. A właściwie nigdy nie miał odwagi spróbować. Ale musiał znaleźć tę odwagę, musiał, bo inaczej jakie życie go czeka. Manizował się pod kołdrą, niemal o tym nie myśląc. Postanowił, że nie wróci do sklepu mięsnego.
Ale po kilku dniach Cox go wyśmiał. Tragerowi nie pozostawało nic innego, jak z nim pójść. Z jakiegoś powodu uważał, że w ten sposób czegoś dowiedzie. Tym razem był to inny pokój i inny trup. Gruba czarna kobieta o jaskrawo pomarańczowych włosach, jeszcze mniej atrakcyjna od pierwszej, o ile to w ogóle było możliwe. Trager jednak był chętny i gotowy. Tym razem wytrzymał dłużej i trup znowu spisał się znakomicie. Dostosował się do jego rytmu i osiągnął spełnienie razem z nim. Wydawało się, że zna wszystkie pragnienia chłopaka. Kolejne wizyty, 2, 4, 6. Był teraz stałym klientem, podobnie jak jego towarzysze. Przestał się już tym gryźć. Cox i inni zaakceptowali go, choć bez entuzjazmu. On darzył ich jeszcze mniejszą sympatią niż przedtem. Uważał, że jest od nich lepszy. Potrafił sobie poradzić w sklepie mięsnym i kierował trupami i autokoparkami nie gorzej od nich. A oprócz tego nadal myślał i marzył. Pewnego dnia zostawi wszystkich, puści skraki i zostanie kimś. Oni całe życie będą trupiarzami. Mężczyznami uprawiającymi seks tylko w sklepie mięsnym, ale Trager wiedział, że jego stać na coś więcej. Wierzył, że znajdzie miłość. W sklepie mięsnym jej nie znalazł. Ale seks stawał się coraz lepszy i lepszy, choć przecież od początku był doskonały. Z trupami zawsze znajdował zadowolenie. Robił z nimi wszystko, o czym kiedykolwiek czytał, słyszał czy marzył. Odgadywały jego pragnienia, nim zdążył je sobie uświadomić. Kiedy chciał powolnego seksu, był powolny. Gdy chciał to robić szybko, ostro i brutalnie, również perfekcyjnie spełniał jego życzenia. Wykorzystywał ich wszystkie otwory. One zawsze wiedziały, który mu udostępnić. Jego podziw dla operatorki ze sklepu mięsnego narastał z miesiąca na miesiąc, aż wreszcie przerodził się niemal w uwielbienie. W końcu przyszło mu do głowy, że może mógłby jakoś ją poznać. Nadal był beznadziejnie naiwnym chłopcem i nie wątpił, że ją pokocha. Potem zabierze ją ze sklepu mięsnego do czystego, wolnego od trupów świata i będą razem szczęśliwi. Pewnego dnia w chwili słabości wspomniał o niej Koskowi pozostałym. Ten popatrzył na niego, potrząsnął głową, uśmiechnął się szeroko. Ktoś inny zachichotał, potem wszyscy ryknęli śmiechem. Ale z ciebie dureń, Trager, zawołał wreszcie Cox. Kurwa, tam nie ma żadnej operatorki. Nigdy nie słyszałeś o sprężeniu zwrotnym?
Wyjaśnił mu ze śmiechem wszystko, tłumaczył, że każdy trup jest podłączony do wbudowanego w łóżko sterownika i klienci sami nimi kierują. Dlatego właśnie klienci, którzy nie są operatorami trupów, skarżą się, że kobiety ze sklepu mięsnego są martwe i nieruchome. Chłopak uświadomił sobie nagle, czemu dla niego seks zawsze był doskonały. Był lepszym operatorem, niż sobie tego uświadamiał. Nocą, gdy był sam w pokoju, a wszystkie płytki paliły się białym, grzącym blaskiem, Trager przyjrzał się uważnie samemu sobie. Drżnęły go mdłości. Był dobry w tym, co robił, czuł się z tego dumny, ale poza tym doszedł do wniosku, że wszystko przez sklep mięsny. To on stanowi pułapkę, pułapkę, która mogła się stać jego zgubą. Mogła zniszczyć jego życie, marzenia, nadzieję. Nie wróci tam, to by było zbyt łatwe. Pokaże Coxowi, pokaże im wszystkim, wybierze trudniejszą drogę, podejmie ryzyko, nawet narazi się na ból, jeśli to będzie konieczne. Być może zazna też radości z miłości. Zbyt długo już wędrował łatwą ścieżką. Trager nie wrócił już do sklepu mięsnego. Przesiadywał w swym pokoju, czując się silny i zdecydowany i lepszy od innych. Mijały lata, on czytał, marzył, czekał, aż zacznie się.